Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Chciałabym opowiedzieć Wam o portrecie tarotowym Judy Garland. Już dawno miałam właściwie w planie opowiedzieć o niej, ale jakoś tak się nie składało, jakoś nie miałam pomysłu, jak opowiedzieć o tej postaci, o tej osobie. Ale skłoniłam, skłonił mnie w sumie film, który wszedł na ekrany pod tytułem Judy, czyli właśnie o, opowiadający o życiu Judy Garland. I w tym filmie główną rolę gra Renée Zellweger. Ona wykonuje tam piosenki Judy Garland sama. To nie jest podkład muzyczny, to nie jest głos Judy, to jest głos Renée Zellweger. Dlaczego nie wiedziałam, jak podejść do tego portretu? Pomimo tego, że wiadome jest, jak, jakie życie było Judy Garland, jak, jak się skończyło i jaki był wzrost i upadek i w ogóle problemy osobiste i problemy no sama ze sobą, jakie miała. To jest oczywiście wszystko zawarte w, w jej portrecie tarotowym, ale jakiś czas temu, nie wiem, to było latem, czy to było wiosną ubiegłego roku, było takie nagromadzenie na moim kanale smutnych opowieści o ludziach, że po prostu stwierdziłam, że nie, nie nagram tego filmu o kolejnego smutnego. Może odczekam jakiś czas. I właśnie wszedł na ekrany ten film i stwierdziłam, że jednak nagram. Wiecie, nie chcę opowiadać o całym życiorysie Judy Garland, możecie to sobie wszędzie przeczytać, albo jeśli macie ochotę pójść do kina na film pod tytułem Judy. Wiadome jest, że Judy Garland zaczęła występować na scenie jako dziewczynka, już jako dziewczynka, razem ze swoimi siostrami. Jeździła po Stanach, wiecie, w takich na występy, aby po prostu też zarabiać, aby no, rodzice ich wypychali, po prostu rodzice ich wypychali i na jednym z tych występów okazało się, że ktoś ten występ zobaczył i w trzydziestym piątym roku Judy Garland podpisała um, kontrakt z wielką wytwórnią Metro Goldwyn Mayer. No i tak zaczęła się jej kariera najpierw w Stanach, potem międzynarodowa. Ale yy, wiecie, Judy jest urodzona w dwudziestym drugim roku i dwudziestolecie międzywojenne, w ogóle początek dwudziestego wieku, tak samo jak u Marilyn Monroe Wam opowiadałam, u Dalidy w sumie też, funkcja kobiety w społeczeństwie wtedy była jeszcze, wiecie, tak na modłę dziewiętnastowieczną, Dopiero kobiety zaczęły podnosić głowy, zaczynały albo próbowały podnosić głowy i nie miały właściwie żadnych praw e, takich e, do swojego własnego, do swojej własnej osoby, że tak to nazwę, do swoich własnych finansów, do e, jakiejś tam konkretnej roli w społeczeństwie oprócz bycia matką e, i żoną. Więc e, wychowanie Judy przebiegało w takiej atmosferze i tego nie zmienimy. To, w jakich, tu zrobię małą dygresję, to w jakim okresie czasu się rodzimy i w jakiej społeczności wyrastamy, w jakiej kulturze i w jakiej um, funkcji wychowują nas rodzice, czy w ogóle opiekunowie, tak tworzą nam również scenariusze w głowie, czyli archetypy w głowie, w takie ramy nas wkładają. Więc na to akurat my wpływu w dzieciństwie nie mamy, tak? Dopiero potem możemy, w wieku dorosłym możemy się z tym zmierzyć, poradzić sobie albo sobie nie poradzić. Tak wtedy było. Początek dwudziestego wieku, tak wtedy było, tego nie zmienimy, to już jest historia. Chociaż wiecie, historia zazwyczaj kołem się toczy, więc no dobra, już nie, nie wchodzę w ten temat. No w każdym razie Judy Garland była wychowywana właśnie w takiej atmosferze, w takim, w postrzeganiu kobiety w takiej, a nie innej roli, tak, w społeczeństwie. I jako, że ona na pierwszym etapie swojego życia ma koło fortuny i rzeczywiście to jest ta błyskawiczna kariera, tak, to co się wokół niej działo, to, to jest ta błyskawiczna kariera, to jest, um, nie wiem czy talent, słuchajcie, bo w talentach ona ma um, umiar, czyli na, na pozycji, tak, typowo talentów, błogosławieństw, czy tam z czym się urodziła, takim na pstryk dobrego dostała od wszechświata, ma umiar. No umiar talentem takim, wiecie, wielkim artystycznym nie jest, z, z umiarem trzeba pracować. Aby ten umiar rozkwitł, trzeba dbać o szczegóły, trzeba doszlifowywać różne swoje wrodzone umiejętności, precyzyjnie z tym pracować. Także ona naturalną skłonność miała taką, że łatwo dawała się jak plastelina ulepić, tak? Ale to koło fortuny z jej dzieciństwa mówi o tym, że nie masz bezpiecznego dzieciństwa, że nie masz stałego miejsca, czyli na przykład jakiegoś domu. Mam na myśli dom taki cztery ściany, tak? Że po szkole wracasz do domu, tam jest, tam są twoje siostry, tam są twoi rodzice i daje ci to poczucie bezpieczeństwa. Nie, koło fortuny nie mówi o czymś takim. Poza tym ona ma na negatywie wieżę i ta wieża też nie mówi o poczuciu bezpieczeństwa. Poza tym wiecie, yy, Judy jak była mała, to manipulowano jej wizerunkiem, nawet jak zanim podpisała kontrakt z wielką wytwórnią filmową, aby nie przytyła jako, słuchajcie, kilkuletnia dziewczynka, nie wiem, dziesięcioletnia, siedmioletnia, nawet dwunastoletnia, aby nie przytyła, dawano jej um, różne lekarstwa. I to się odbiło na jej zdrowiu i także uzależnieniu od leków, czy tam nawet od narkotyków. Wyobraźcie sobie od dziecka dawać, no kontrolowanie, niekontrolowanie to już jest różna interpretacja, ale od dziecka dostawała leki na to, żeby nie przytyć oraz aby wyglądała cały czas jak dziecko. To znaczy, jak już podpisała tą umowę z wielką wytwórnią filmową, to zaczęła występować jako dziecko, a potem no naturalne jest, że rośniemy, że dziewczynki nabierają kobiecych kształtów. Natomiast ta wytwórnia na siłę chciała zatrzymać czas u Judy, bo im oczywiście pieniądze przynosiły filmy, w których ona grała dziewczynki. Także to było takie błędne koło, nomen omen koło fortuny z jej pierwszego etapu życia i te wszystkie osoby, które się nią zajmowały, w tym sądzie ostatecznym, bo ona ma sąd ostateczny w świadomości, ma jak wykonać swoją misję życiową, ma również sąd ostateczny. Ma sąd ostateczny, nie, pomyliłam się, ma tylko te dwie, dwa sądy ostateczne, ale ta grupa ludzi, która wokół niej była, która manipulowała jej wizerunkiem i manipulowała jej organizmem i, i nią jakby nie było, yy, uzależniła ją i od leków, i od yy, takiego, a nie innego stylu życia. I, i Judy potem ona już nie umiała funkcjonować yy, inaczej. Ona nie znała zupełnie innej strony życia, normalnego życia w naszym, tego, yy, w naszym pojęciu. Yy, I to jest właśnie ten sąd ostateczny. Ona potrafiła tylko i wyłącznie, mam wrażenie, funkcjonować, kiedy coś jej ktoś powiedział, jak to ma być zrobione, kiedy to ma być zrobione, ktoś o nią zadbał, natomiast ona sama tego nie umiała już. To jest właśnie ten sąd ostateczny. Poza tym ona ma strefę destrukcyjną w głupcu i co ją najsilniej warunkuje, również ma głupca. Judy Garland zachowywała się rzeczywiście niedojrzale emocjonalnie, tak jakby jej prawidłowy rozwój emocjonalny został stłamszony przez tych ludzi, którzy się nią się zajmowali, którzy dla nich co innego było ważne i ona, ja mam wrażenie, że ona była traktowana przez większą część swojego życia jak przedmiot, nie jak e, żyjąca istota, która myśli, ma uczucia, ma swoją, e, swój rozum, tylko po prostu jak przedmiot. Ona była im potrzebna jako przedmiot, który zarabia dla nich pieniądze. I ci ludzie, myślę, że zrobili jej krzywdę. Chociaż ona sama w swoim własnym portrecie też ma takie Karty mówiące o tym, że nawet gdyby znalazła się w zupełnie innych okolicznościach, to myślę, że ona też nie potrafiłaby się zmierzyć z życiem tak, wiecie, wziąć z życiem za bary. Ona musiałaby mieć, no właśnie, rocznik dwudziesty drugi albo męża, mężczyznę przy sobie, który prowadziłby ją przez życie, bo inaczej ona nie umiałaby funkcjonować. Natomiast ten sąd ostateczny, biorąc pod uwagę tą jej rodzinę, z której się wywodziła i która wykorzystywała też, też ją i jej siostry do odniesienia sukcesu, to głównie matka, bo, bo raczej wtedy, wiecie, o córkach decydowały, czy w ogóle o dzieciach decydowały kobiety, mężczyźni dopiero od pewnego momentu, jeśli to byli synowie, bo jeśli to były córki, to mężczyźni, ojcowie raczej się nie wtrącali w wychowanie córek, zostawiając wszystko matce. Więc Judy razem ze swoimi dwiema siostrami była kierowana przez matkę, bo to matki były marzenia, bo to matki były plany i tak dalej, i tak dalej. Potem ona trafiła pod skrzydła wytwórni filmowej, która no, zaczęła kontrolować całe jej życie, o, o prywatne, zawodowe, no każdy aspekt życia, to jest właśnie ten sąd ostateczny. Poza tym tak, co jeśli chodzi o jej uzależnienie? Ona, to, to co wspomniałam, to jest ta wieża w negatywie i ona ma wieżę również w leitmotivie, czyli ona nie skończyła, słuchajcie, to nie był jakiś tam wieży, wielki wypadek samochodowy, wielki, nie wiem, morderstwo jej czy cokolwiek, tylko po prostu totalna ruina jej życia. Najpierw tą wieżę zaczęli burzyć, że tak nazwę. Najpierw zbudowali tą wieżę jej rodzice i wytwórnia filmowa, a potem zaczęli po prostu, nie wiem, tak sobie ją zostawili, bo ona już była im niepotrzebna i zostawili ją z tymi wszystkimi problemami, którzy, które oni stworzyli, tak, w tej wieży. Ta wieża co jakiś czas u niej runęła, czy dawała o sobie znać w jej życiu i zostawiała ją bezradną właśnie w tym głupcu. Ona ma również wisielca, jak radzi sobie ze stresem i co odrzuca i nie rozumie, również ma wisielca. Jeszcze szukam, czy gdzieś ma indziej wisielca. Nie, ale ma, słuchajcie, ksieżyc na wnętrzu. I ten księżyc z wisielcem właśnie mówi o, no i ten, ten umiar, tak, na talentach. W tym kontekście uzależnienia te wszystkie trzy karty, czyli umiar, księżyc i yy, wisielec, mówią o Nie chcę powiedzieć, że naturalnych skłonnościach ku uzależnieniu, ale tak jakby te, te skłonności ku uzależnieniu zostały wywołane sztucznie, a potem ona nie mogła z tego wyjść, tak? Księżyc na wnętrzu mówi o tym, że ona była bardzo wrażliwa, w ogóle na harmonii wewnętrznej ona miała kochanków, więc ona potrzebowała drugiej osoby do funkcjonowania, ona potrzebowała kogokolwiek, już nieważne jakby nazwała, tak jak gdyby miała na przykład dobrego przyjaciela przy sobie, tak, czy przyjaciółkę, czy nie wychodziłaby tyle razy za mąż pięciokrotnie, bo powiedzmy ten jej pierwszy mąż stałby się dla niej nie tylko mężem, ale również tym przyjacielem, który ją zrozumie, to ona tak zachowywałaby równowagę. Natomiast nie miała czegoś takiego, nie potrafiła sama funkcjonować. To jest właśnie taki typ kobiety, która nie potrafi być sama. Judy Garland właśnie jest taką kobietą. Są takie kobiety i nie tylko jako aktorki, tak w takim naszym zwykłym, codziennym życiu są takie kobiety, istnieją, które nie potrafią być same, nie umieją być same, boją się być same. I właśnie Judy Garland taka była. Te, te, ci kochankowie na harmonii wewnętrznej. Ona ma również kochanków. Gdzie ona ma tych kochanków? Na harmonii, na drugim etapie życia i, i to wszystko. Ale ci kochankowie mówili, ty potrzebujesz drugiego człowieka, żeby ci ten drugi człowiek podał rękę, żeby cię wysłuchał, no cokolwiek. Ona, ona potrzebowała kontaktów międzyludzkich, ale takich prawdziwych, słuchajcie, <clears throat> prawdziwych, żeby ta druga strona nie miała w tym jakiegoś interesu. Gdyby ona spotkała kogoś takiego na swojej drodze, to ta druga osoba mogłaby być dla niej oparciem, zwłaszcza mężczyzna. Ja nie mówię tu o kobiecie, bo ona ma cesarza z karmy i ma cesarza na zewnątrz, więc ona siebie określała przez pryzmat tak, jak mężczyźni ją widzą. Nie tak, jak ona widzi sama siebie, tylko tak, jak opisują ją mężczyźni i mężczyźni chcieliby ją widzieć. I ten cesarz z karmy razem z tymi kochankami na wnętrzu mówi o tym, że właśnie taki bardziej, słuchajcie, nawet mąż, coś jak ojciec, myślę, że jej by się przydał. Tak, taki, który weźmie ją pod swoje skrzydła i ona mogłaby się tam schronić, bo ona kompletnie nie radziła sobie z życiem. Ten głupiec o tym mówi, wisielec, księżyc. Ona ma takie, i ta wieża. Także ona ma takie, takie karty w swoim portrecie, że gdyby nie wiem, była osobą anonimową, tak? Żyłaby anonimowo i nie miałaby, powiedzmy, z czego żyć, nie wiem, w latach czterdziestych czy pięćdziesiątych ubiegłego wieku, to myślę, że ta wieża popchnęłaby ją do um, samobójstwa. Poza tym Judy Garland, ona miała próby samobójcze i to też jest ta wieża, to jest ten wisielec z jej portretu cienia, to jest ta nadwrażliwość w księżycu, to jest to uzależnienie w wisielcu, księżycu, czy tam umiarze na negatywie. To po prostu jest zawiązanie się, czy skłębienie tych wszystkich jej problemów emocjonalnych, psychicznych, przychodzących z zewnątrz. Skupiało się na niej, ona nie umiała sobie z tym radzić. Niestety nie umiała sobie z tym radzić i nie miała osoby, która podałaby jej rękę, tak? Która by była na tyle silna, jak cesarz, powiedzmy, wyrwała ją albo z tego środowiska, albo z, chroniła przed, przed nią samą właściwie. Ona ma również, jak jej plan dusza miała, słuchajcie, ten cesarz z karmy, cesarz też na lekcji karmicznej, więc widzicie, odrobienie lekcji karmicznej w śmierci i księżyc komfort karmiczny. Także bardzo ciężką lekcję na, na to wcielenie pod imieniem i nazwiskiem Judy Garland, to znaczy to jest jej oczywiście pseudonim artystyczny, ale bardzo ciężką lekcję miała. Jej dusza, tak, była gotowa na przyjęcie czy na uzyskanie takiego wyzwania, takiej lekcji. Ten, tych cesarzy, tych dwóch cesarzy z karmy, z lekcji karmicznej, myślę, że tutaj tkwi przyczyna, że odno- punktem odniesienia w jej życiu byli mężczyźni. Ale wiecie, nie chodzi mi o to, że o relacje tylko i wyłącznie ona z mężczyznami. Po prostu o jej życiu decydowali mężczyźni i jej dusza gotowa była na taką, na takie wyzwanie, żeby być w pewnym sensie marionetką mężczyzn, osiągnąć, odrobić tą lekcję karmiczną w śmierci i uzyskać komfort w księżycu. W śmierci, czy ona próbowała się odcinać od tego? No słuchajcie, miała cztery rozwody, były za nią, próby samobójcze. To była ta jej droga odcięcia się. Ta droga, dzisiaj wiemy, że właściwa nie była, bo w śmierci, ale słuchajcie, śmierć, podjąć wyzwanie w karcie śmierci może tylko i wyłącznie osoba silna psychicznie i silna emocjonalnie, bo jeżeli jest to osoba słaba, yy, słaba właśnie psychicznie, czy emocjonalnie, czy w ogóle taka rozedrgana, to ona nie przejdzie tej próby śmierci. I yy, tak samo jak Judy Garland. Nie przeszła, ona po prostu nie przeszła, ona była za miękka, ona była za bardzo niedopasowana do życia, do świata. Komfort karmiczny w księżycu, czy jej dusza osiągnęła? Myślę, że osiągnęła. Myślę, że um, Dusza nie wiedzie, to znaczy tak, w księżycu nie, wiedzie, nie, nie wiemy, dokąd zmierzamy. Nie wiemy, mamy tak wszystko za mgłą, ja mówiłam Wam o, o księżycu, tak? Cofnijcie się do tamtego filmu. I, I jej dusza na pewno uzyskała komfort karmiczny w tym księżycu, ale w jakim sensie, do czego to było jej potrzebne, aby powiedzmy w, w następnym wcieleniu, nie wiem, wykorzystać jakąś tą lekcję w tym księżycu, nauczyć się, jak to jest w, tak za mgłą funkcjonować, tak? Kiedy umysł jest y, przytępiony, kiedy zmysły są przytępione, kiedy y, błądzę w życiu jak we mgle, jak w tym księżycu. Y, no i ta śmierć na odrobieniu lekcji karmicznej, tej śmierci, y, znaczy tak, no jej dusza w jakiś tam sposób próbowała y, y, zmierzyć się z tą śmiercią, tak, na odrobieniu lekcji karmicznej. Ale ona sama jako osoba świadoma, Judy Garland, rocznik dwudziesty drugi, nie przeszła tej próby, tak, uważam, że nie przeszła tej próby i została, może wolała żyć już w tym świecie, bo nie znała innego. I, i, i jej dusza po prostu tego zasmakowała, tego dotknęła, tego, no przeszła taką próbę, tak? Widocznie w rozwoju jej duszy coś takiego było potrzebne. Nie, nie mam pojęcia, jak to będzie dalej, ponieważ tutaj, słuchajcie, nie ma na przykład koła fortuny w jej lekcji karmicznej, czyli nie ma czegoś takiego zaznaczone, że ona będzie powtarzać lekcję karmiczną, czy, czy karmę, czy, um, czy cokolwiek, coś, co się wiąże z planem duszy. Myślę, że jej dusza przerobiła to, co miała przerobić, co miała w planie. Natomiast jaką ona ma misję życiową, tak już na poziomie takim normalnym. Ma um, sprawiedliwość, jak wykonać tą misję, ma sąd ostateczny i jak z nią pracować, jest ta kapłan, jest kapłanka. Więc kapłanka, no właśnie, ona pasuje, y, osoba kapłanki czy karta kapłanki pasuje do kobiet z początku dwudziestego wieku, które y, były tak, a nie inaczej wychowywane i miały taką, a nie inną rolę w społeczeństwie. Sprawiedliwość na misji, wiecie, ona była tresowana. Tresowana była najpierw przez, w tej szkole tanecznej, do której uczestn- chodziła, uczęszczała razem z siostrami. Potem była tresowana w wytwórni filmowej. Potem była tresowana przez innych ludzi, żeby też pieniądze wycisnąć. I ona robiła to bardzo dobrze bez udziału świadomości. Ona nauczyła się. Ona już nauczyła się, że musi, no w sumie sprawiedliwość też jest um, perfekcyjna. Sprawiedliwość też jest no, zimna i E, taka, wiecie, ocenia na e, e, nie to, czy ja kogoś lubię, czy nie lubię, po prostu to jest taka obiektywna ocena, neutralna ocena. I e, Judy Garland, no myślę, że tą misję jednak życiową przerobiła, że wykonała tą misję sprawiedliwości, bo jak ją wykonać, jest ten sąd ostateczny, czyli ona zawsze była pod ochroną jakiejś społeczności, tak, nie wiem, wytwórni filmowej, czy no zawsze po prostu ktoś tam przy niej był, kto jej mówił, co ma robić, jak ma robić, gdzie ma pójść i to jest ta między innymi tresura, tak, w sprawiedliwości. No i kapłanka, kapłanka idzie bezwolnie za tym, kapłanka nie podniesie głowy, nie podniesie głosu, chociaż wiecie, krzykiem rozpaczy czy krzykiem o pomoc jej były te próby samobójcze, ale widocznie nikt nie rozumiał wtedy tych, tej rozpaczy jej, tak, tych krzyków. Maksymalne możliwości do osiągnięcia, gdy ona wykorzysta swój potencjał, jest wieża i wisielec. Wisielec rzeczywiście, do wisielca osiągnęła ten punkt wisielca, czyli uzależnienie, niestabilność psychiczną, dziwne stany świadomości, też oczywiście najpierw nie na swoje własne życzenie, tylko podsuwano jej te leki, a potem już była tak uzależniona, że musiała brać jej dalej narkotyki również. No i wieża, no wieża, słuchajcie, to jest burzenie też swojego życia. Judy Garland miała, ona nie umiała kompletnie, jeszcze raz powtarzam, mierzyć się z życiem, więc ona była y, wiecznie, no nie powiem, że wiecznie, to, to też źle y, ujęte, ale często bez pieniędzy, mimo że zarabiała bardzo dużo, nie potrafiła zająć się swoimi podatkami, nie potrafiła zorganizować sobie życia. No i ta wieża właśnie o tym mówi, że jeśli nie dbasz o, o takie sprawy bytowe, codzienne, yy, yy, materialne, ziemskie, tak, z żywiołu ziemi, to odlatujesz i, yy, i yy, dzieje się ta wieża, tak. Uziemienia to ona miała sama w sobie, nie miała żadnego. Ten cesarz z karmy, z, z lekcji karmicznej ewentualnie mógłby mówić o tym, że drugą osobę potrzebuje do uziemienia, do trzymania jej za nogi, żeby nie odleciała za daleko, żeby nie, um, nie bujała w chmurach, żeby ktoś się nią zajął, żeby nawet coś zjadła w ciągu dnia, tak? To też jest żywioł ziemi. E, więc no wiecie, tak to wygląda. Smutne, ja polecam Wam film pod tytułem Judy z Renée Zellweger. Bardzo fajny film, bardzo pokazujący z drugiej strony tragedię Judy Garland, jej Jej wnętrze, jak ona sobie z tym radziła i bardzo dobrze Renée Zellweger zagrała. Naprawdę to jest majstersztyk. To jest no, coś wspaniałego. Mi się bardzo dobrze oglądało ten film i po prostu byłam zachwycona i też między innymi dlatego po obejrzeniu tego filmu stwierdziłam nie, jednak nagram portret tarotowy Judy Garland. To chyba było wszystko, bo gadam pół godziny, mam wrażenie, że nie gadam o konkretach, tylko wiecie, krążę właśnie jak ten księżyc, jak ten wisielec, jak ten mm, yy, odwrócony umiar wokół tematu i nie mówię w ogóle o konkretach, tylko yy, leję wodę. Takie mam dzisiaj wrażenie. Dobrze, dziękuję Wam yy, za uwagę, dziękuję za, za spędzenie ze mną tego czasu i do następnego tygodnia.